Zobaczcie, ile tutaj jest luster. Ja patrzę, co tutaj jest na podłodze i po prostu nie chcę tutaj wchodzić. Ale tu jest zapach. O! Z taką ilością ekskrementów na podłodze to się jeszcze nie spotkałem chyba. Nawet nie wiem, jakiego słowa użyć, powiem wam. Naprawdę. No dobra, zacznijmy od tyłu. Słuchajcie. O, są kotki. Siema. Kurde, nie mam nic do jedzenia. Przynajmniej na razie. Słuchajcie, sprzęt został wyniesiony. Szyby zdemontowane. Część się potłukła. Podejrzewam, że plan był nieco inny. Mianowicie zabranie sprzętu ile się da. Wyniesienie. No ale takie rzeczy nie zawsze się udają, prawda? Ogólnie teren był odgrodzony. Tutaj prawdopodobnie był parking. Tu brama wjazdowa. Co tu możemy powiedzieć? Kurczę, nie wygląda to dobrze, powiem wam. To już jest jedna ciekawostka, którą zaraz wam pokażę. Tak patrząc na teren dookoła, słuchajcie, no wszędzie są hotele, praktycznie. No, tutaj też coś było, być może jakaś scena, być może jakieś, nie wiem, barek, może kiedyś nawet basen, kto wie. No dobra, przejdźmy sobie tędy. O kurde. No, kuchnia. No słuchajcie, zdecydowanie kuchnia. Instalacja elektryczna jeszcze pozostała. Słuchajcie, mamy faktury, mamy w kilku językach zrobione. Słuchajcie, ręczne notatki. Pewnie to, ile sprzętu, też asortymentu tutaj przywożono. Podwieszany sufit nie istnieje. Część instalacji jednak wyrwana, pewnie te grubsze kable. Tutaj była winda, prawdopodobnie. Już zamurowana. Podejrzewam, że do podawania posiłków. No kurczę. O, jest menu nawet. Fresh pasta, przystawki, chicken, burgery, takie tam rzeczy. Ścianki działowe wybite. Tutaj musiała być toaleta, podejrzewam. Zapewne było to obite jakimś marmurem albo czymś takim. No ale śladu po tym nie ma. I zobaczcie, wszędzie znowu dokumenty. I to naprawdę sporo dokumentów. To jest 2008 rok, na przykład wrzesień.
Kurczę, nie wiem oczywiście, do kogo należał ten budynek. Zobaczcie, ile tutaj jest luster. Ile było może. Jestem na scenie w tej chwili. Jestem na scenie, tu lampion w stylu chińskim. Ciekawe, ciekawe połączenia. I no, luster było na pewno bardzo dużo, ale nie zostało wiele. Sam budynek, słuchajcie, nie jest jakiś specjalnie mały, z tego co widzę. Ale zobaczcie, wszędzie gdzie były okna, już ich po prostu nie ma. Płytki w dużej mierze usunięte. Kurde, naprawdę tutaj szabrownictwo też jest dosyć mocne. Tak, jest to wykorzystywane w tej chwili jako zastępcza toaleta. O, spójrzcie, tu mamy prawdziwą toaletę. Naprawdę muszę uważać, gdzie stąpam, ponieważ niespodzianek tutaj pozostawionych jest naprawdę sporo. Dobra, wiecie co? <laughs> Ja patrzę, co tutaj jest na podłodze i po prostu nie chcę tutaj wchodzić za bardzo. No jak to wygląda, to po prostu sami widzicie. Co mamy dalej? Naprawdę tutaj kuli te płytki i szukali pewnie metalu, a tutaj mamy plastik. Zaplecze. Kurczę, naprawdę muszę bardzo uważać na to, gdzie stąpam. O, biuro, ło, ale tu jest zapach. Ło. Oh. Sorry, ale musiałem zrobić to na <laughs> bezdechu, bo nie da rady tam wytrzymać. Po prostu taki smród tam jest w tym pomieszczeniu. Ono nie jest w żaden sposób przewiewne. Jest masakra. Słuchajcie, tu wygląda na to, że mamy kolejną scenę i kolejne jakby, nie wiem, miejsce tematyczne, że tak powiem. Być może różne rodzaje muzyki tutaj były. Albo w sumie osobna sala, na przykład jeśli ktoś organizował, powiedzmy, nie wiem, wesele czy coś w tym rodzaju. Części od klimatyzacji, czyli to było klimatyzowane pomieszczenie. Zobaczcie, znowu luster było sporo, ale nie ma w tej chwili nic. Kurde. Powiem wam, masakra, kurczę, jak to naprawdę jeszcze z takim, jakby to nazwać, o, kolejna część klimy. Z taką ilością ekstrementów na podłodze to się jeszcze nie spotkałem chyba.
Są plakaty z paniami. Klub podejrzewam. <clears throat> Klub i być może, słuchajcie, kasyno. Tych tutaj nie brakuje, jest kilka. Zapachy, kurczę, no. Niezbyt przyjemne, niezbyt przyjemne. Jak widzicie, do części tej sceny się dobierali, rozwalali ją, aby dostać się do tych części klimatyzacji, chociaż nie wiem właściwie, jaką one wartość mają. Hollywood Select menu. To jest kolejne menu, słuchajcie, ale to jest w ogóle inne miejsce. Czyżby to się stało także śmietniskiem dla innych, że tak powiem, barów, restauracji? Być może. Przejdę tędy, zrobimy kółeczko, słuchajcie. I będziemy powoli udawać się na pierwsze piętro. Tak, słuchajcie, ulotek mnóstwo. Aha, instalacja <laughs> wypruta. Kurczę. Wiecie co, jest tego naprawdę więcej niż się spodziewałem, szczerze mówiąc. I tutaj, okej. I tutaj mamy... O, rozdzielnia elektryczna. Zobaczcie, te kable jeszcze są. A są dlatego, ponieważ są aluminiowe, z tego co widzę. Czy mi się wydaje, czy to jest czujka zamontowana w szafie? Za każdym razem, kiedy ktoś otwierał szafę, czujka się załączała i dawała znać. Okej, być może połączono jakieś zabezpieczenie, które odcinało prąd na przykład. Co my tu mamy? Boję się trochę chodzić, bo nie wiem, w co wdepnę. Mamy jakieś urządzenia, słuchajcie. Tam jest do papieru toaletowego. To jest chyba też na papier. O! Tu jest coś ciekawego, ponieważ jest podest na jakiś sprzęt. Nie wiem, być może klimatyzacja tu była. Albo jakiś transformator. I znowu jakieś inne reklamy innych klubów. Jest tego naprawdę sporo. Resztki kasy fiskalnej. No i kurczę, właściwie tyle. Zobaczcie, do czego mogło być to rusztowanie? Macie jakiś pomysł? Jeśli tak, to piszcie w komentarzach. I chyba ostatnie pomieszczenie na tym piętrze. Słuchajcie, wygląda jak pomieszczenie, szczerze mówiąc, biurowe. Dużo dokumentów. Są części od drukarek, jest toner. Są kable, kalkulator, resztki. Bardzo dużo wizytówek różnych klubów, z tego co widzę. Założę się, że te kluby już nie istnieją.
No dobra, no słuchajcie, no papiery. Rok 2013, rok 2013, sierpień, sierpień, 2013, sierpień. No cóż, no jak zwykle każdy może sobie wejść i przeglądać te dokumenty. Być może wziąć jakiś kredyt. Asus VGA Driver, Windows XP i Vista. W ogóle to ciekawostka, ponieważ tutaj w Limassol jest sporo takich hoteli, które uznałbym za opuszczone. Teraz puszczę wam przebitkę z jednego i powiem wam naprawdę, ten plac zabaw wygląda, no, nieużywano od lat. Sam budynek też nie jest w najlepszym stanie, jednakże w momencie, kiedy tam podszedłem wieczorem, w trzech pokojach świeciło się światło. Czyli panowie, którzy wypożyczają sprzęt elektryczny tam poniżej nieco na podwórku tego hotelu, po prostu korzystają z pokoi. Pomimo tego, że hotel jest zamknięty. I słuchajcie, jesteśmy na piętrze i to jest, kurczę, powiem wam, zobaczcie, to jest taki okrąg zrobiony w tej chwili tutaj. To wygląda jak rzymski teatr. Słuchajcie, mamy schodki powoli schodzące w dół. O, schodzące w dół, a na dole jest scena. Tutaj podejrzewam był bar albo coś w tym rodzaju. Spójrzcie, tylko na te kanapy. Kurde, ogromne. <laughs> No i widać, że jeszcze imprezki się tutaj odbywają. Nie no, taka kanapa, <laughs> powiem wam, no <laughs> robi wrażenie. Oj, ten mocikał trochę mniej. No tak czy inaczej, słuchajcie, tutaj pewnie był gdzieś DJ. Zobaczcie na podłogę, jest wyraźna różnica, czyli tutaj był bar. Bar ciągnący się przez większość szerokości tej części. I co tu mamy? Szklanka została jakaś. No powiem wam, ciekawie to wygląda. Ciekawe jest też to, że spójrzcie, że oryginalne mury, które mają w sobie takie łuki, one zostały zakryte karton gipsem, odizolowane cieplnie oraz użyli tutaj płyt OSB po to, aby stworzyć... Ups, o co się potknąłem? Taki wystający pręt. Żeby stworzyć właściwie co? Jakąś iluzję. O, czyżbyśmy mieli plan budynku? Słuchajcie, jest. Zobaczcie, tu były sofy, te. Tu był DJ, bar pierwszy, bar drugi, bar trzeci, toaleta, toaleta, toaleta. Tu jeszcze sofy dwie, tu sofy dwie.
I stoliki. Powiem wam, że naprawdę tego było sporo. Zobaczcie, że w dalszym ciągu na podłodze są ciekawe płytki, które no, czekają tylko na nowego właściciela. Instalacja elektryczna i zapewne części klimatyzacji już oczywiście wyprute. No, powiem wam, że naprawdę ciekawie to wygląda, ta cała koncepcja zrobienia klubu w ten sposób. No, wydaje się być bardzo ciekawa. Mamy resztki jeszcze tapety, które tutaj była, kwiatki, tego typu rzeczy. Mamy klimatyzację. No dobra, zobaczmy toaletę. Tutaj jest koniec, tak? Tak, tutaj są drzwi prowadzące już na zewnątrz. I tutaj mamy... Czy tutaj miała być toaleta? Chyba nie. Coś mi się wydaje, że tutaj mógł być jeden z pokoi i VIP. Do czego to dokładnie służyło, się nie dowiemy, ale jak widzicie, tapeta dalej w takie kwiatowe wzory. Czyli mieli jakiś konkretny styl. Być może uda mi się gdzieś znaleźć na necie zdjęcia tego, jak to wyglądało w momencie, kiedy działało. To wam prześlę to. Co ciekawe, słuchajcie, toalety miały bardzo duże drzwi i wydają się być takie na wpół otwarte jakby. Zobaczcie, nawet na tym wielkim lustrach jest logo Grand. Kurczę, no oczywiście cała armatura, wszystkie baterie zabrane, toaleta usunięta, usunięta, usunięta. No, powiem wam, że nie spodziewałem się takiego obrotu spraw na Cyprze, no ale dobra. I co ciekawe, zobaczcie, jest tutaj świetlik. Zapewne są tutaj także, też były światła, które fajnie to oświetlały. Naprawdę muszę znaleźć w tej chwili jakieś zdjęcia stare, ale jak widzicie, czarna pleśń już się tutaj rozwija. Sufit podwieszany także został usunięty. Pewnie to jest efekt zabierania tych instalacji elektrycznej. Aha, tutaj podobne było oświetlenie wykonane, jak tutaj. O kurde, dobra, nie chcę wam pokazywać, co tam jest, chyba się domyślacie. I zobaczcie tutaj. <laughs> Naprawdę byli zdesperowani, żeby dostawać się do tej instalacji wodnej. Chcieli zabrać każdy kilogram złomu. No i naprawdę te lustra ogromne z tym logiem, no robią wrażenie, musiało to być naprawdę bogato. Słuchajcie, mamy tą windę, o której mówiłem.
A nie, przepraszam, to jest jeszcze inna winda. Musiałem ją przegapić. Ale wyżej nie idzie. Tak, słuchajcie, winda pewnie dla gości. Mamy identyfikator, słuchajcie. Nie chcę go podnosić, ponieważ nie wziąłem rękawic. Mamy tutaj plakietkę VIP i to wszystko. No dobrze, mamy kolejną toaletę. Wejście jest znacznie węższe niż w tamtej. Mniej umywalek. Być może jest to toaleta damska. O kurde, powiem wam, ja naprawdę byłem w niejednej toalecie, już nie jedną rzecz czułem, ale tutaj, kurde, jest to naprawdę wyjątkowe. Wow. Nawet nie wiem, jakiego słowa użyć, powiem wam, naprawdę. Ludzie, tyle lat chodzenia i w Polsce czegoś takiego nie przeżyłem nigdy. Zobaczcie tylko, co użyli jako izolacji. Stropianu, którym wypełnione są takie pufy siedzące. No dobra, przejdźmy na drugą stronę. O, tam jest kolejna sofa w kształcie litery C. Naprawdę, wszystko wyprute. Po prostu wyprute na maksa, jak tylko się dało. Tu z kolei mamy taką imitację jakby skóry, w sensie tak, imitacja skóry, cerata. Dokładniej. A pod nią tapeta. Słuchajcie, nie chcę rzucać się w oczy, ale być może uda mi się jeszcze tam podejść z innej strony. To wam pokażę coś ciekawego. Kolejna toaleta, tak. A nie. Nie, ja w niej nie byłem. Nie, to jest kolejna toaleta, zgadza się. Tym razem nawet ten stelaż na zlewy został usunięty. Kurde. No powiem wam tak, trzy toalety tutaj, chyba tak. Całe szczęście w tej nie śmierdzi. O, nawet sedes został. Dobra. Słuchajcie, no zniszczenia są poważne, jak widzicie. Budynek stoi nieodgrodzony. Nikt się już nim nie interesuje, chyba że musi załatwić potrzeby fizjologiczne. To wtedy tutaj wchodzi. I no tak to niestety wygląda na chwilę obecną. Kiedyś całkiem spory klub, zrobiony na bogato, to widać po prostu. Zainwestowano tutaj naprawdę duże pieniądze.
Ale niestety coś poszło nie tak. Pytanie co? Ciekawe jest to, że tu w Limassol jest sporo takich hoteli albo niedokończonych, albo po prostu porzuconych. Co ciekawe, mieszkają w nich dalej pracownicy, więc eksploracja ich nie jest możliwa. No dobrze, sofa numer 3. No i tutaj także wiele niespodzianek pozostawionych i powiem wam, że jestem pewien, że dałoby radę jeszcze to wyczyścić. Bardzo możliwe, że tutaj na przykład bezdomni mieszkają, koczują w nocy. Ja oczywiście jestem tutaj z rana, więc raczej oni są gdzieś indziej. I zobaczcie, następna część i tutaj wyjdziemy sobie na zewnątrz, głównym wyjściem. Zobaczcie, był barek. Oj, problemy z wilgocią. Podłoga już jest cała przegnita. Jest barek. Słuchajcie, przejdę do środka, żeby wam to pokazać trochę lepiej. Oj. Kurde, naprawdę szkoda, że to tak skończyło. Na suficie mamy ślady podwieszania. Ten sufit pewnie był nie tylko podwieszony, ale także oświetlony w ciekawy sposób. W tej chwili, słuchajcie, miasto budzi się do życia. W tej chwili coraz więcej osób tutaj jest. Mamy bar numer 2 albo 3. Bardzo podobny, także oskubany ze wszystkiego. Wejdziemy do środka. Tutaj były pewnie podświetlane półki z różnymi alkoholami. No ale jak widzicie, nie zostało nic. Tu jeszcze są płytki przynajmniej, a tam już nie ma w ogóle. Instalacja wodna, elektryczna. No zostały same plastiki, które oczywiście nie mają dla złomiarzy żadnej wartości, ale wszystko inne zostało po prostu stąd zabrane. I zobaczcie tylko na to. To jest bardzo ciekawe. Czyżby stół, czy taka scena do tańczenia? Jak myślicie? Naprawdę grube szkło. Z 2 centymetry, powiem wam, jak nic. Ktoś musiał naprawdę się tutaj postarać i użyć tutaj mocno siły, żeby to rozwalić. Absolut wódka. No podejrzewam, że mogły tutaj na przykład panie tańczyć sobie. To założę się, że mogło być podświetlane także od dołu. Ech, kurde. No cóż, takich miejsc jest więcej. Powiem wam tylko tyle, że no nie dziwi mnie to, ponieważ przy takiej ilości hoteli, jaka tutaj jest, hoteli, kasyn i nie tylko, że ciężko jest po prostu być konkurencyjnym. Być może, nie wiem, moje przypuszczenia, doszło do jakiejś próby wymuszenia haraczy, właściciel się nie poddał i zapłacił za to, no, klubem.
No dobrze, słuchajcie, teraz skorzystamy z głównego wyjścia i po prostu sobie wyjdziemy na ulicę. Jedną rzecz tylko chciałbym wam pokazać jeszcze, ale to już z poziomu ulicy. Ale coraz więcej ludzi się tu kręci, wiecie, turystów i nie tylko. No jak widzicie, kiedyś klub, dzisiaj ruina. Widzicie to? To jest nadajnik sieci GSM, który praktycznie nie jest odgrodzony. Można do niego podejść, można zrobić wszystko. U nas takie obiekty są zabezpieczone i to całkiem nieźle. Ten nawet nie ma pewności, czy działa. Nawet nie słychać żadnego buczenia, szczerze mówiąc. No dobrze, moi drodzy, to był właściwie taki mały odskok od leżenia na plaży, że tak powiem. Niewiele obiektów da rady zwiedzić, to jest akurat taki bezproblemowy, bym powiedział. Ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia na następnej wyprawie. Cześć.